Witam wszystkich, tutaj Patryk z kanału DreamTeam. Jak widzicie, gramy teraz w grę o tytule Fallout trzy, której twórcą jest również Bethesda. Ze mną jest mój ulubiony supermutant Focus. Cóż, to jest mój domek w Megatonie. Widać, jeszcze nieskończony. Znaczy mój piękny automat z Nuka-Colą. Tutaj coś jest? Nie, to chyba nic nie ma. Taki dziwny pokój. Tu mamy szafę grającą. Hmm. A tu stół taki głupi, samotny. Tędy nie przeskoczymy. Tu mamy mojego ulubionego robocika. Chodź, stary. Cześć. Obetnij mi włosy. O, tak mniej więcej wygląda nasza postać. Ja bym proponował się trochę... O. Tak. Że coś innego. Twardziel. Daddy. Był fajny, gdzieś był taki. Chyba zabijaka. Aha, tak, dobra. Koniaczek? Ale... Ręka z Margo. Ale te nazwy są dość... Siewiejący samuraj. Zabawne. Cóż... Ronin? Nie, dobra, chodźmy z... Zabijaka, wstecz, gotowe. Tak. Dziękuję. <gasps> Co można dostać z automatu?
Automat snu. Po wydaniu ośmiu butelek automat należy uzupełnić w celu schłodzenia.
Fajny motyw.
Jeśli na pustkowiach znajdziesz
Tak, na schematy to wiem jak. A teraz?
najlepszy środek antykoncepcyjny dla starych ludzi to nagość.
Niektóre w tym żarty są nawet przyjemne i fajne. To jest mój stek na figurki. Tylko najbardziej inteligentni zdają sobie sprawę, że zawsze można się czegoś nauczyć, prawda? To też prawda? A to jest dziwne. Czy w świecie Fallouta retoryka byłaby dobrą bronią? Myślę, że nie. Tu mam taki swoją, taką swoją szafę, wiecie, na jakieś ciekawe rzeczy, na jakieś takie fajne rzeczy, które warto sobie zostawić. To handlarze, pamiętam, tą sytuację była dość dziwna. Był jakiś handlarz i podszedłem do niego. Tam chwilę pogadaliśmy, zaczął jakieś tam dziwne rzeczy gadać, już nie pamiętam. Skończyliśmy rozmowę, nagle upadł na ziemię i umarł. To było dziwne. Tu szata mieszkańca oazy. To też była ciekawa, przyjemna misja. Prochowiec, regulatora. To był... Ta misja jest związana z Rivet City, z chyba Abrahamem Washingtonem, jakoś tak się koleś nazywa. Tutaj dużo było fajnych rzeczy.
Tu mam swoje rzeczy związane z kryptą sto jeden. Czekajcie, o ile dobrze pamiętam, mam chyba trochę śrutów. Tak. Bo wiatrówka ma obrażenia trzy. Więc teraz na ten poziom, który mam, czyli mniej więcej maksymalny, to jest bardzo mało. Tu widzicie moje staty. Ale głównie dawałem w retorykę, w broń lekką i w medycynę. Myślę, że to jest dobre, bo na przykład medycyna zwiększa to, ile dają stimpaki, czyli zamiast przyjmijmy, nie wiem ile dawał na początku, ale zamiast czterdzieści dostaje teraz dziewięćdziesiąt H P, więc to jest ogromna różnica, bo ponad dwa razy większa. No nie? Focus?
Masz coś do powiedzenia?
No, że dziwny supermutant, którego ludzie nie atakują, ponieważ... Cechy chyba ogólne tu. Jesteśmy ostatnią nadzieją ludzkości. Użyte stimpaki. Ładnie. To jest Megatona. To pozwólcie, że sobie zapiszę. Miasto zrobione z części lotniska.
Proszę, tyle ci zawdzięczamy.
Dziękuję. Nuka-Cola, jak miło. Cześć. E, chyba tu, gdzie, gdzie była ta staruszka? Nie. Ale mogę teraz pokazać, bo historia Megatony jest całkiem ciekawa. Mogę ją teraz, wiecie, wam opowiedzieć i w ogóle, ale ja na szczegółach się nie, nie znam. A ona pamięta tą historię.
Czego ci trzeba?
Ja mam coś na historii tego miasta, no dokładnie. Z czego, jak powstało to miasto? O!
Pierwotnie zaczęło się jako dziura w ziemi. Mój tatuś mówił o tym, jak jego ojciec i pierwsi osadnicy po prostu schronili się w kraterze. Wystarczył, aby ochronić ich przed burzami piaskowymi. Kiedy trochę się uspokoiło, niektórzy zostali. Wędrowcy zaczęli wracać tu, żeby handlować. Kiedy urodził się tatuś, miasto było już prawdziwym centrum handlowym. Tatuś wzbogacił się na karawanach i przekonał w końcu innych, żeby zbudowali mur dla powstrzymania bandytów.
Um, dobra, chyba...
Na początku nie. Było to zbiorowisko ludzi próbujących dostać się do krypty, ludzi czczących bombę i paru innych uchodźców. Potem przyszli handlarze. Teraz większość handlu to karawany, ale wcześniej największa była Megatona. Pracowałam trochę przy karawanach razem z ojcem. Tak właśnie poznałam tę bezwartościową kupę mięsa, którą nazywam mężem.
Kochana. Każdy może mieszkać w Megatonie. Dlaczego?
Bandytom, kiedy mia... No i supermutanci.
Zbier...
To w ogóle inna skala problemu. Więc w końcu mój ojciec.
To jest...
Teraz jesteśmy względnie bezpieczni. Ale szkoda, że temu całemu...
Była jeszcze inna...
Jem, chyba... Chyba kto tu... Hmm. Dobra, ale w miarę ogarniam tą historię, ale pamiętam, jak z nią rozmawiałem, bo to jest długa rozmowa, że tak jej tatuś, jak to ona mówiła. Tutaj zresztą jej tatuś, chyba jej dziadek.
Uważaj na swoje otoczenie.
No dobra, focus. Mm, zresztą ludzi. Tu na początku było kiedyś lotnisko, ale po wojnie nic, znaczy no nic, zostały tylko odpadki. Właśnie z tych odpadków powstała Megatona. Czyli to bardzo klimatyczne miasto, które jest niesamowite naprawdę. Tu nasza Moira Brown.
Hmm. Wiesz, że ludzki organizm może przeżyć bez żołądka i śledziony?
Taka ciekawostka, wiecie, na początku rozmowy. A, a, co by tu sprzedać? No. Mhm. <coughs> To... Dużo mamy min. To. Nuka cola. Nuka granat, bardzo fajny motyw. Palę kolej, ja wiem, że to jest nabój jakiś, ale ja i tak na razie nie planuję korzystać z tworzenia żadnych broni związanych z tym warsztatem i nie ciągnie mnie to. Zdobywanie jakichś rzeczy, nie, nawet tego nie. No dobra, zatwierdź. Pokaż mi, jakie masz na naboje. Stimpaki masz? Dziękuję, przynajmniej tyle. Okej. Dobra, na...
Pomyślny
Tak pomyślnych. O, dziękuję. Tego razu tu Free Dog. News Radio. Hmm. To już jest ten moment w fabule, kiedy nie mamy tu opcji Radio Enklawa. No, co ty teraz? <coughs> Gdzie by teraz gdzie bym teraz proponował? Cześć, stary ty.
Rany.
Co ci przyszło do głowy?
Ja nie dobrze pamiętam, ty masz złom.
Owszem, jak najbardziej.
Tak. Tu mamy parę rzeczy, które mu dałem. Tarcz ognia, ogród, dziękuję. Antyrady zawsze się przydają. To, tego jestem pewien. Są miejsca, gdzie
Oddycha mi się o wiele.
promieniowanie dochodzi do trzystu na sekundę.
Czego potrzebujesz?
Ja... Chcesz kupić teraz złomu? Eee, weź cały mój złom.
No dobra, pozwól, że przeliczę.
siedemdziesiąt kapsli, dziękuję. Każde pieniądze się przydadzą w Fallout, w świecie Fallout.
Udało ci się wyświadczyć temu miastu wielką przysługę.
Część was pewnie zapyta, o czym on mówi. Wyra- wyratowałem miasto, otóż... Dobra, można to skoczyć. Wii.
Widzicie, o, to jest to. Nie, nie oberwę. Tam dobre parę H P. To jest bomba atomowa, która tu sobie leżała tak w centrum miasta, nikt się tym nie zajął. No i rozbrojała i nie stanowi zagrożenia dla mieszkańców Megatonu. Tak, dokładnie. I to jest moje dzieło.
Dobrze cię widzieć.
Ja bym polecam na początku gry to już zrobić, bo jak się ją rozbroi, to dostaje się tamto właśnie tamten domek. Tu. I trzeba mieć dwudziesty piąty poziom materiałów wybuchowych, więc polecam na początku sobie włożyć, jak już się awansuje. Cześć, kobieta. <coughs> Czy mam jakieś konkretne plany tak na odcinek?
Witam. Przykro mi, teraz jestem trochę zajęta.
Nie, szczerze chyba nie.
Może porozmawiamy później?
Dobra. Brama do Megaton. Hmm, z mutowanymi insektami. Aha, tu. Tu jest protektor. <gasps> Karawana, karawana, trzeba szybko szkodzić, bo... Czekaj, ty jesteś? Szalony?
Witam pana lub panią w obwoźnym sklepie z rupieciami szalonego Wolfganga. Najlepszy skład śmieci, zbiór złomu i sklep ze szrotem. Jakież to resztki i drobiazgi może ci sprzedać najbardziej szalony z Wolfganga?
No.
Przedzieram się przez pustkowia w poszukiwaniu najlepszych śmieci, najwyższej jakości złomu i najbardziej wyjątkowych odpadów. Zawsze przedstawiają dla kogoś wartość. Zawsze też odwiedzam w trakcie podróży Canterbury Commons. Tamtejszy burmistrz, Rowe, zawsze ma jakiś użytek z tak przemyślnego złomiarza jak ja.
Dobra. Ach, myślałem, że będzie mógł coś naprawić.
Szalony Wolfgang ma właśnie to, czego potrzebujesz. O ile rzecz jasna potrzebujesz akurat tego, co sprzedaje.
Pakietnica. Pus. Serio on sprzedaje same. Ciężarówka Nuka-Coli. Dla, dla zabawy.
Daj mi znać, jeśli czegoś będziesz
Okej. Liczyłem, że karawana będzie bardziej bogata. <coughs> Cześć. Cześć, stary.
Tak wiele ci zawdzięczam.
Wiem, masz. No tak po prostu, stary. Dziękuję. Karma, wiem i tak już jestem ostatnią nadzieją ludzkości. Hm. Dobra, gdzie ty by można iść? Fajnie, że radio leci, nawet tego nie słychać. Dobra. Przynajmniej u mnie mam trochę wyciszoną ogólnie grę. Tu jak widzicie mamy już trochę mapę od mapy ładnie odkrytej. Tym, tym. To jest tylko najbardziej nawalone, bo są wszelkie formy przejścia metra. Tu River City, myślę, że tam się wybierzemy. Fajne, ciekawe miasto. Fort. Tu. Do tego miejsca, to jest właśnie to jedno z tych miejsc, do których trzy, dochodzi do trzystu promienio-, promieniowania na sekundę, można tak powiedzieć. Tam się nie da wejść. Tam tylko taki super mutant jak Focus może wejść, ale to i tak jest masakra.
<coughs> Widać kogo popadnie i zarówno nie przeciw. Rivet City. Ha, karawana, czekajcie, damy mu wodę.
Nigdy cię nie zapomnę.
Wiem. Stary, weź, tak. Jak ci daję, no to weź, a się nie pytaj. Ale karawana, karawana i mi o to chodzi. Ty będziesz z tyłu, ty jesteś strażnikiem. Cześć, Bramin.
Szukasz czegoś specjalnego?
Ty, a... Nie, może masz coś nowego.
Masz ochotę pohandlować?
Może ja ci coś sprzedam?
Szalony Wolfgang ma właśnie to, czego potrzebujesz.
Ty.
O ile rzecz jasna potrzebujesz.
On jest serio szalony. Ja tu się tak wysilałem, myślałem, że ten... On ma coś ciekawego, a ten mnie zdradził. Czy on zdradził? Ale jest szalony. Tu mamy naszą postać. Mm. Czekajcie, pozwólcie. Mamy maskę gula, żeby właśnie gule nie atakował i widzicie, od razu lepiej. Taki poważny koleś, twardy. Tu ochrona Rivet City. Ładnie, bardzo lubię to miasto. Takie bardzo, nie wiem, klimatyczne, nie. Takie fajne. Marketplace. O, rynek. Rynek dla mnie równa się amunicja. Cześć.
Tak?
Pan Lopez, samobójca jeden.
Postanawiasz sprawdzić sklep, a?
To nie, to jest, to, to jest ta mimika.
Jak ci się jakiś szajs spodoba, to przyjdź.
Opiera się o lado, odwraca się, ale nadal jakby się obraca. To jest niesamowite. Nie, dobra, wszystkie są kiepskie, nie mogę zacząć selekcji tak naboje. Ale serio, kiepski stan jest naprawdę. Broń parę strzałów i będzie się do, do dupy. Ach, nic, o, loftki. Nic z tą bronią nie będzie można zrobić, no ale... Cóż, co możemy zrobić na to? Nic. Mm. O, ten... Z tłumikiem? Hmm, nie. Ale stimpaki z chęcią wezmę. Ja mam stimpaków, tak z czystej ciekawości. siedemdziesiąt trzy. Hmm.
Dzięki.
Nie ma sprawy. Hmm.
Miło cię widzieć.
Daj znać mnie albo oficerowi ochrony, jeśli zobaczysz coś niezwykłego.
To, to jest Brian, nie. Okej, on jest androidem.
Jakiś problem?
Znaczy, widzicie, to te świecące oczy. Tak, to jest ten moment, gdzie mówimy mu, że niby nie jest, ale on tak naprawdę jest. To było też za jakąś misją, ale nie chcę się w nią zagłębiać zbyt.
Usiądź gdzie chcesz. Ktoś do ciebie przyjdzie za minutkę.
Cześć, ja chcę się dowiedzieć, jak to.
Witaj w kambuzie Garego.
Eee, sit.
To prawda. Jestem...
Ach, jak ładniej w ogóle. Fajny był moment. Raz mi się zdarzyła taka opcja dialogowa z nią. E, ładniutka jesteś, ile bierzesz za godzinę?
Coś zamawiasz?
Postawisz dziewczynie drinka, żeglarzu?
Te...
To właśnie lubię.
Ale jej włosy, fuj.
Ja bym z chęcią się... Ona jest łysa. Fuj, w prawie większości.
Witaj w stołecznym szyku.
A inne na przykład nie są. To co to jest? Nie, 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 tak mnie zauważyłem.
W mieście mówią, że Rada rozważa ogrodzenie pokładu lotniczego.
Certyfikowanego.
Mam nadzieję, że coś mają.
A tam.
Ponieważ to dziecko.
No nie jest. Cóż. Skoro tak nasz Freedog mówi. Czy będę się dogadał w River City? Nie. Ym, tak. Drzewo. Aha, no dobra. Tak, jak tutaj nasz Freedog poruszył temat drzewa, to zaraz pójdziemy do miejsca, gdzie jest prawdziw... Gdzie, gdzie są w sumie. Gdzie są prawdziwe drzewa w świecie Fallouta. W sumie to jest Waszyngton, no i dobrze mi się wydaje. No nie?
Witamy w garnizonie R G N.
No, no. R G N. Radio Galaxy News. Dobra. To jest bardzo ciekawe. Nie, on niby nadaje. Ej, dobrze. Sobie śpi tutaj. No nie, Freedog? Głupio, bo mu pomagamy, jest misja. A i tak jest ukradnij. Ach, News Radio. Wolne pustkowia. Dla was. Dzięki stary. Muzyki. Ej, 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 man, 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 ja chcę wyjść. Co to jest?
Jeśli szukasz trzy psa, to jest na górze.
Ło, stary, a to są okna zwykle. Włączmy, o, od razu jaśniej. Nie wiem, czego w sumie się mogę spodziewać. Wcześniej to chyba nie byłem. Ale widzę, że niczego. N- niczego. No. Chipsy. <gasps> Nuka-Cola. O, złom. Pistolet jest jeszcze trochę warty. Szafka. Takie to ciężkie, że masakra. Focus, nie, nie musisz ćwiczyć. Nie chcę się tam wchodzić, tam jakieś inne gówna, z którymi nie chcę się walczyć. Co to? Aha. To. Bractwo Stali. Czyli chyba jedyni ci tacy no dobrzy. What the... Co to było? Jedyni ci tacy prawi w świecie Fallouta, znaczy no jedyni. Zresztą regulatorzy, tylko że część yy, Bractwa Stali została, znaczy no, część, dziwnie to brzmi. Są wygnańcy z Bractwa Stali, którzy jakby uznali, że Bractwo Stali odle znaczy odleciało, odeszło od swoich wcześniejszych praw, nie, nie praw, od tego, co wcześniej robili. O, a to jest oaza. Tego, że teraz są inni. Teraz jakby poszli bardziej w ratowanie każdemu tyłka, a nie jak to myśleli Wygnańcy, że będzie tylko ratowanie technologii.
To niemożliwe. Po prostu niemożliwe.
No wiem, że niemożliwe. To jest oaza. Tak, w wodzie się można napromieniować. Tu można było się najarać. Ten sobie siedzi na tronie, no nie?
Co się stało?
Co się stało? On mówi, ale o co chodzi? To są te niedopatrzenia lekko. A ja chcę wam pokazać to miejsce. Cześć grzybki. Tu, ponieważ to miejsce jest dość fajne. Ono, w ogóle oaza jest jednym z ładniejszych miejsc w Falloutie. Tu była misja. To był człowiek. Tak. To coś to był człowiek. Ale jego historia jest taka, że gdzieś mieli ograbić jakieś miejsce i miał... Jakoś się stało, już nie pamiętam dokładnie, że miał nagle drzewo na głowie i myślał, że wiecie, nic się nie stanie, ale to za drzewo mu zaczęło rosnąć. I potem rozrosło się, jak widzicie, w, w to. No, krypta sto jeden. A my gdzie możemy iść? Paradise Falls? Hmm. Sobie postrzelać, co to jest zbrojownia? Co nie wiem, czy to tam... Nie, to ja wiem, gdzie to jest. Krypta sto osiem. W sumie można iść do krypty. Ale dobrze pamiętam, tam nie byłem. A krypta chyba... Pozwólcie mi zerknąć na mapę. Ale nasza krypta sto jeden. I... Czekajcie tu, o. I krypta, która jest w tym miejscu, tylko jej nie ma na mapie. Krypta chyba sto dwanaście. To są jedyne krypty, z których jeszcze nie są zrujnowane. Jak widzicie, do wszystkich innych się dobrali. Jest zrąbanie mroczny klimat, którego ja się boję i czuję, że będę piszczał. Ale myślę, że to będą supermutanci. Ewentualnie bandyci. Chociaż bandyta. O, coś go zabiło. <coughs> Akurat też czuję. Hmm. W tę stronę nic. Tu nic. Cieszę się, że mam go. On używa lasera Gatlinga chyba, a on ma ładnego damage'a. Mam ten laser? Czy mu dałem? Nie, jemu dałem. Aha, a Kretoszczur. O, i teraz pytanie, dlaczego on mnie nie atakuje? Otóż ja mam pewnego prof... czy profit to się tak nazywa? Pozwólcie. Tak, profity. Gdzie to, gdzie to jest? O, przyjaciel zwierząt. Na pierwszym poziomie nie atakują nas kretoszczury, psy i jaogłaj. <clears throat> A na drugim pomagają nam w walce. O ile to też nie jest to drugie zwierzę, czy jakoś tak.
Gary czterdzieści. Ale wezmę sobie ten kombinezon. To już tak walka z kretoszczurami nie jest zbyt pasjonująca. Matko. Suń się. Metalowe pudło. Złom. To też można wziąć, bo to ma trochę pichę, błyska. Co Medix? Gdzie? Tu. Matko. Aha, spoko. To tyle? A nie, wchodź, stary. <coughs> Przepraszam. Ble, fuj. Cóż, ale ja jestem przyjacielem zwierząt i one mnie nie atakują. Nie podoba mi się ta perspektywa laboratorium klonowania. Skrzynka z amunicją. O, jak ładnie, jak miło. Mm. Ja pierdzielę. A? Coś na czerwono. Supermutant? A. Ukrycie, czyli jeszcze o nas nie wie. A. Co na razie. What? Okej, Gary siedemnaście. tysiąc czterdzieści dwa. Aha. Czyli klonują Gary'ego. Ale mamy tu naszą apteczkę, z której ja skorzystam. Terminal, który nie działa. Szafka. <gasps> Jak fajnie. To wszystko mi jest niepotrzebne. Mam lepsze. Mm-mm, nic. Dobra, chodź Focus. W sumie fajny motyw, że można pochodzić po tych tutaj, ale to, to jest straszne. A! Ja pierdzielę. Zwał dostanę przy tej grze. No nie niby taki Fallout postapokaliptyczny R P G i w ogóle, ale tu jednak ja się czuję go strasznie. Kubki na kawę. Żelazko. Hmm. Dobra, wyciągamy moją strzelbę bojową, bo... Ale jak oni tu przeżyli? Przecież to by musiał być na, na bandytów, a jednak bandyci myślę, że są lepiej ubezpieczeni niż oni. No nie, stary? Jego też w sumie poznajemy w krypcie.
Focus, stary, gdzie ty lecisz?
Chłopcy i dziewczęta, przygotujcie się na olśnienie.
Ja pierdzielę z tej do... A!
Jestem
Coś czuję, że, że, że to mi się nie podoba. Wszystko zbieram, bo wszystko sprzedam. To mi się bardzo smutno kojarzy, ten program. Bo nie znałem tego Herberta Śmiałka Dashworda. Daj! Ale to też było związane z pewną misją i przez tą misję nie jest... Ej, gdzie ty mi do mojego supermutanta strzelasz, stary? Ile on ich naklonowali? On ich naklonowali, tak. Składnie ich dwóch. Widzę, że nawet się nie opłaca. Stary, do kogo ty strzelasz? Musi być tak. Matko! Kurde, ja mówię, ja się boję. Jak tak mi coś wyskoczy. Gdzie ty jesteś, Focus? Aha. Tam jest. Hey, bitch. Nie lubię psychopatów, sorry, stary. Już jeden się pozbyłem z przedmieści, chciałem powiedzieć z pustkowi. Ale... Sorry, stary. Nie wiem, co oni ci musieli robić i piła do kości.
Nie uciekniesz.
I Focus, gdzie ty jesteś?
Twój strach.
Dobra, stary.
Co ci przyszło do głowy?
A więc chcę ci dać trochę sprzętu, wiesz.
Owszem, jak najbardziej.
Bateria, brudna, chipsy, ciężarówka. Mamy naszego fajnego tego Abrahama Lincolna w wersji z mieczem. Ciekawa perspektywa, a to głos Lincolna. Wiem, że to planuję sobie sprzedać. Hmm, kombina <laughs> siedem kombinezonów. Jak ja to lubię zbierać. Nie mam swojej maski, to dlatego obrywam większego damage'a. Prawie go nie obrywam, ale... Paradise Falls. Czyli mieścina wszelakiej formy kanalie dla mnie. Ponieważ tam są właśnie ci łowcy niewolników. I mnie tam lubią. Nie wiedzą, że uratowałem paru z niewolników. Haha. Co on robi? A mi na razie sobie założył to. Aha, sobie broń założył. Założył.
Gdziekolwiek jesteś.
Dobra, dobra. Ty.
Tak, to ja. Ci stary poszedłeś. Chcę tylko loftką strzelnąć. Raz, a dobrze. To już nagi jest, znaczy... Sorry, stary. Hmm. Porąbane miejsce. To już mogę powiedzieć. Myślę, że to jest koniec. Ja myślałem, że to się coś zagłębię w jakąś tajemnicę. <gasps> Zresztą mamy coś. O, safe. Ale najpierw to jednak. Na swojej dobroci jestem nastawiony na lekki zysk. No. Dobra. Zapisujemy. Notatki.